Nie no, powiem tak, zaczęło się grubo i poczułem się lepiej, bo Alban stwierdził, że bardzo dobrze po angielsku mi szło. No z Czechem po angielsku. <laughs> Nie, żartowałem. Naprawdę, bardzo, bardzo miły, fajny człowiek, który umożliwił nam dojście do centrum, bo stanęliśmy około 1,5 kilometra stąd. Mapa prowadziła nas w trochę inne miejsce, ale udało się dobrnąć do samego centrum Liberec, drodzy moi. To miacho, zobaczcie, z drugiej strony taki ładny budynek. To miasto ma być naszą wisienką na torcie. To miasto ma być całego dzisiejszego dnia największym, najlepszym punktem. W związku z tym, no co ja mam wam dużo powiedzieć. Po prostu startujemy, ruszamy. Nasza przygoda ze zwiedzaniem trochę Czech, trochę Niemiec i trochę Polski trwa. Dzisiaj jest Liberec i dzisiaj będziemy się świetnie bawić. Później mamy coś jeszcze, ale na razie o tym nie będę mówił, bo to wszystko zależy od tego, jak się wyrobimy czasowo. Także rozpoczynamy. Wchodzimy na Stare Miasto w Libercu i za chwilę widzimy się znów. Witajcie. 105 tysięcy mieszkańców, czyli miejscowość tak naprawdę nieduża, a na warunki czeskie okazuje się całkiem spora. Jestem w tym momencie na rynku. Patrzcie, to jest ratusz, przepiękny rynek. Zaraz wam pokażę, albo już pokazałem, no nieważne. W każdym razie za chwilę zobaczycie rynek lub już zobaczyliście. Naprawdę przepiękny, naprawdę kolorowy, taki sielankowy, cukierkowy. Kolejne cukierkowe miasto. Ja myślę, że tutaj na tym łączeniu Polski, Niemiec i Czech większość z miejscowości, większość z miast będzie właśnie tego typu. Powyżej 100 tysięcy mieszkańców, miasto, które stanowi tutaj dosyć ważną metropolię i kulturalną, i nie tylko. Zresztą jest tutaj coś, co nazywa się skocznia narciarska. W Libercu odbywają się zawody Pucharu Świata. Bardzo często możecie oglądać je w telewizji. My natomiast spróbujemy odnaleźć różne fajne, dziwne miejsca. Może dziwne to przesadziłem, ale zmarzliny jeść nie będziemy. <laughs> Dziwnie mi się to kojarzy. Wanilkowa, jachodowa, Zobaczcie, jaka piękna uliczka i tych uliczek jest tutaj całkiem sporo, także dzisiaj na pewno w tych miejscach będziemy bywać. Trochę więcej wam ich pokażę. No i myślę, że to będzie taka miejscowość bardziej turystyczna. Czech powiedział nam, gdzie jest najstarsza budowla w tym mieście, także tam spróbujemy również zagościć, zawitać. Tymczasem cieszcie się obrazkami, których powinno być, zobaczcie. Wspomnienie, piwo sprzedawali chyba. No, także cieszcie się obrazkami i tym wszystkim, co Liberec nam proponuje i oferuje. Nie, no na razie nie chcę mówić, że mi się tu nie podoba. Na razie powiem, jestem nie zachwyca, jestem zawiedziony, jesteśmy zawiedzieni, <laughs> bo tak naprawdę spodziewaliśmy się tutaj czegoś dużo fajniejszego.
Nie zachwyca.
Okazuje się, że szału nie ma, dupy nie urywa. A to właśnie Liberec miał być tym miejscem, w którym zrobi nam się naprawdę miło i stwierdzimy, że spędzimy tutaj trochę czasu. A okazuje się, że wspólne hasło zaraz się stąd zwijamy naprawdę zaczyna działać, bo powiem szczerze, wyszliśmy tylko z tego ryneczku, który jest naprawdę ładny. Rynku, który jest naprawdę ładny i żadnych zabytków. Zobaczcie, kolejny plac, który nic tak naprawdę ciekawego nie pokazuje, poza tym, że są tu komercyjne sieci. Wracamy z powrotem tutaj na rynek. Wejdziemy tędy i pójdziemy na drugą stronę. No i co, i miało być pięknie, miało być cudownie. Okej, ja rozumiem, miasto komercyjne, w związku z tym... O, piwo, kozel. Prawdziwy kozel? Nie, no, pozamykane. <clears throat> Poza tym, że jest mnóstwo sklepów, to magnesów nie ma fajnych. 29 koron kosztowały magnesy w sklepie, który oglądałem, ale to do magnesów to nawet nie było podobne. Po prostu ktoś nakleił kawałek zdjęcia i to wcale nie takiego dobrego na kawałek magnesu i próbują to sprzedać tutaj.
Lipa. Lipa jednym słowem, no ale cóż, drodzy moi, będziemy się za chwilę tutaj ratować przynajmniej fajnymi obrazkami. Zobaczcie. Idziemy do góry, idziemy do centrum, idziemy próbować złapać rynek. <laughs> W kamerze to wygląda lepiej niż w rzeczywistości. No i idziemy, idziemy i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, co tu ciekawego znajdziemy, bo jak na razie... No dobra, nie wyciągam jeszcze wniosków. Pójdziemy dalej, pooglądamy, pocieszymy się tym, co możemy. Zobaczcie, główna ulica, ludzi też niewiele. Mamy dzisiaj piątek, wakacje, czyli powinno być chyba trochę więcej. Dobra, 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 nie marudzę, oglądajcie. Piękne miasto. Co wyglądają?
Krewetkowe lupinki.
<laughs> Lupinki krewetkowe. A tak poważnie, jak ci się podoba?
No, rzepa jest.
No może nie przeklinam za bardzo. <laughs> Kuźwa. Nie, naprawdę. Jechałem tutaj z myślą o tym, że będziemy mieli naprawdę taki cud miód i malinki. Dwie poprzednie miejscowości, które oglądaliście w ubiegłym tygodniu i 2 tygodnie temu i 3 tygodnie temu też, były fajne, były kolorowe, były ładne. Okej, może w wypadku Liberca to myśmy sobie tą poprzeczkę wyciągnęli bardzo wysoko. Zapytaj tutaj o magnesy.
Nie, to jest antykwariat.
A, to jest antykwariat. Może tu mieliby. Czujesz?
Piwo?
Zielone. Jakie piwo?
Bo też raz zielonym zajeżdża.
Zielone. No nie, no ale nie takim zielonym.
No tak.
No.
Teraz poczułem.
<laughs> Gramy w zielone, albo gdzieś było widać, zobaczcie. Ciągle jeszcze szukamy, ciągle dajemy jeszcze Libercowi, dajemy ciągle jeszcze szansę na to, aby zrekompensował ten przyjazd, ale on no jakoś mu nie idzie. No próbujemy jeszcze coś tutaj wynaleźć. Są ładne ulice, ładne kamienice, ale tak jak widzieliście na tych obrazkach, generalnie wychodzi się z centrum, z tego głównego placu i fertiś, jak to mawiają, finish, jak to mawiają Czesi. Fertiś to Niemcy. No i nie ma nic, dokładnie. Jest ok, natomiast miało tu być delicious. To miał być taki smaczek. Ten Liberec miał spowodować, że Czechy nam się bardzo spodobają. I specjalnie też układałem ten wyjazd, abyśmy do Liberca dojechali i zobaczyli coś cudnego. Na zdjęciach co prawda było tylko centrum pokazane, no ale w tym centrum to poza ratuszem i poza kamienicami nie ma nic. Spotkaliśmy znajomych, którzy stwierdzili, że no pięknie, no taką palce lizać. Na palców lizać nie będę, to obiecuję. No jest. Marudzić też nie chciałbym. Nie chciałbym, ale nie mam chyba innego wyjścia, jak pomarudzić i powiedzieć, że nie tak miał wyglądać Liberec. No i dobra, będę uczciwy w stosunku do was. Jestem zawiedziony. Liberec nie spełnił zupełnie moich oczekiwań. Liczyłem na coś mega, a tu okej, jest parę ładnych budynków, ale generalnie jest tego bardzo mało, jak na 100-tysięczne miasto turystyczne. Nie, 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 nie. Zupełnie, zupełnie nie ten klimat. Teraz jeszcze dojdźmy do samochodu, jeżeli nam się to uda.
Bo co zrobiliśmy? Bo zgubiliśmy samochód. Nie wiemy, gdzie jest. Ale nie, no pewnie zaraz go odnajdziemy. Także dupa zbita. Generalnie, jeżeli macie 20 minut, pół godziny, my straciliśmy sporo więcej, to zapraszam do Liberca. Zobaczcie centrum i uciekajcie. No może jeszcze skocznia, ale na skocznię to my już tutaj nie pojedziemy, bo jednak okazuje się, że te plany, które są gdzieś tam na naszej mapie, jest szansa, że się uda zrealizować. I naprawdę fajne plany jeszcze są. Dobrze, drodzy moi, Instagram, TMX Studio, Facebook, podróże za stówę i do tego dodajemy łapkę. Jeżeli wam się nie podobało, trudno, w dół, jakoś to przeżyję. A jeżeli wam się podobało, to w górę i będzie mi bardzo miło z tego powodu. Napiszcie również kilka słówek na ten temat. No i generalnie mam nadzieję, że spotykamy się za tydzień w kolejnym materiale. Z Czech również. Czy będzie to miasto, czy będzie to co innego, to zobaczymy, chociaż robimy zaraz podejście jeszcze pod fajny obiekt, który powinien się ukazać właśnie za tydzień na tym kanale. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, miłego weekendu. Narty.